Dzień dobry, kochani. Witam Was w sobotę 12 kwietnia. Witam Was na kanale Jolki 3 Dobre Światy. I dziś witamy energię Dnia Uniwersalnego 7. Zobaczmy, jak ten tydzień nam się będzie podsumowywał, tym bardziej, że pamiętacie, kochani, że dzisiaj mamy tą koniunkcję Słońca z Chironem. Słońce, nasza świadomość, nasze ego, to jak się pokazujemy światu, i Chiron, nasz ranny uzdrowiciel. Moi drodzy, dzisiaj mamy możliwość uzdrowienia swojej może wściekłości. Tak jest nazwana ta królowa mieczy w tarocie Boscha. I mówi ona o tym, że nie znajdziemy spokoju w gniewie ani pocieszenia. Może się i pocieszymy, kiedy damy się ponieść tej energii, ale w tej złości nie znajdziemy ukojenia, znajdziemy tylko rozładowanie tej energii, gdzie Królowa Mieczy w tarocie mówi o kobiecie doświadczonej i która już ma swoją mądrość, potrafi się dystansować do pewnych spraw. Dzisiejszy dzień 12 plus 4, czyli wisielec, cesarz tarotowy, który daje wieżę Boga, zachęca do tego, aby pozwolić zburzyć te ograniczenia, które są w nas, uzdrawiać te rany, które są w nas. Pamiętajmy, że Mars, nasz wewnętrzny wojownik, to działanie, ten pierwotny ogień. Mars jest władcą barana, przypominam, więc tutaj możemy uwalniać wszystkie przekonania na temat Tego, co myślimy o sobie, co nas hamuje. Pokazuje miejsca, gdzie właśnie sami oszukujemy siebie. Nie jesteśmy według, albo inaczej, ze sobą szczerzy, gdzie kierujemy się opiniami innych. Ja o tym cały tydzień mówię, bo pamiętacie, energie zapraszały nas do miłości własnej, do odkłamywania swoich ograniczeń, jak również przypominam, że tam była karta, jak się ta karta nazywała? Arogancja, tak, arogancja, która jest nadmuchana poprzez brak wiary w siebie. I tu pytanie jest, dlaczego nie robię tego, czego pragnę? Co mnie przed tym powstrzymuje? Poprosimy o anielską jeszcze podpowiedź dla nas na dzisiejszy dzień. Zapytajmy siebie, gdzie siebie nie słucham, gdzie siebie zdradzam, gdzie nie stoję po swojej stronie. Temat, jak się konfrontuję ze swoimi słabościami. Oj, to trochę za dużo. Weźmy, pokazały się trzy, ja biorę pierwszą z góry. Nadzieja. A tak z ciekawości jeszcze zobaczę. Spokój i mądrość. Te energie tu się przejawiały. Spokój na pewno nam i ta mądrość jest potrzebna. Ta mądrość była w Królu Książek, tak? Ona się na pewno pojawiła w tym tygodniu. Spokój, który oznacza pokój ducha, jest nam bardzo potrzebny przy tej królowej, która może czuć się wzburzona. Ona tutaj jest taka gotowa do ataku, gotowa do obrony swojej przestrzeni. Kochani, miejmy nadzieję. Nadzieja pozwala wierzyć, że niedługo w Twoim życiu zaświeci słońce. Mówiłam o wierze, o wierze Boga, o tym, że dzisiejszy dzień w tej energii zliczonej z dnia i miesiąca prosi, abyśmy się zatrzymali. Wierza Boga sprząta to, co jest nam niepotrzebne. Oczywiście nie chodzi o to, że stracimy wszystko, co mamy najcenniejsze. Chodzi o nasze wnętrze, o nasze blokady, nasze ograniczenia. I postrzegajmy, oczywiście w życiu codziennym też wiele tracimy i czasem taka wierza Boga przychodzi W moim życiu przyszła wiele lat temu, gdzie zabrała mi to, co, czy to było najcenniejsze? Musiała, no na pewno było najcenniejsze. No, rozbiła mój związek. Musiałam się skonfrontować ze swoimi lękami, słabościami, z brakiem wiary w siebie, że wszystko może potoczyć się szczęśliwiej. I właśnie ta nadzieja zachęca, abyśmy nie bali się tej wieży Boga, tych energii, które chcą wymieść spod dywanu wszystko, co nam nie służy. Zatrzymajmy się w tym wisielcu. Spójrzmy na wszystko z innej perspektywy. Nie da się rozwiązać żadnego problemu z miejsca, w którym się znajdujemy. Musimy poszukać pomocy niejednokrotnie, aby zobaczyć nasze życie w nowym świetle, aby przestać się oszukiwać, aby w mądry sposób tą swoją złość, wściekłość, nie kierując jej przeciwko innym ludziom, wyładować. Możemy to dziś doskonale zrobić przy porządkach świątecznych, oczyszczając szafy, oczyszczając piwnice, wymiatając z każdego kąta to, co jest niepotrzebne, robiąc miejsce dla nowego. Jest sobota, wiele osób w soboty też robi porządki i wracając do naszej karty nadziei, anielska mądrość przypomina, że twoja dusza jest niezwykle wytrzymała i pełna mocy. Dlatego miej wiarę w swoje marzenia. Pamiętaj, że wszechświat chce, byś osiągnął to, czego pragnie twoje serce. On po prostu czeka, aż uwierzysz, że naprawdę na to zasługujesz, zanim anioły ześlą ci spełnienie marzeń. Musisz zdecydować, czego naprawdę chcesz. Następnie wysyłaj pozytywne myśli dotyczące zmian, na jakie liczysz i spełnienia twoich marzeń. Ja to dodam od siebie. Nie zapominaj dodać, niech się dzieje twoja wola, a nie moja. Poproś anioły o pomoc, a rozpalą i ożywią iskry potencjału. Nadzieja ma magnetyczną siłę, która przyciąga do ciebie to, co wielkie i piękne. Afirmacja. Jestem wiecznym optymistą. <laughs> Powiem, że ja jestem takim wiecznym optymistą. Kto mnie zna dobrze, to na pewno to potwierdzi.
I jeszcze szybciutko zobaczmy, co zwierzęta mówią, te przesłanie tych kart. A niech będzie to, co już wyskoczyło. Mamy dziś jelenia, kochani. Łagodność, uważność, granice. Jeju, ale normalnie aż mi serce rośnie. Śmiało wybieraj to, co dla ciebie najlepsze i z łagodnością mów nie temu, co ci nie służy. Mów nie wściekłości, złości. Nie ufaj temu, że jakakolwiek wściekłość zaprowadzi cię do serca i do miłości i przyniesie ci na dłuższy czas ukojenie. To nie jest na pewno ta droga. Jeleń. Co ten jeleń więcej chce nam powiedzieć? Energia jelenia wnosi do twojego życia zdolność do łagodnego pokonywania przeszkód. Jeleń uczy bowiem, że wyrozumiałość, uczuciowość i delikatność są często kluczem do wybrnięcia z problematycznych sytuacji. Jeleń ma moc nakierowania uwagi na to, co wewnątrz, ufając intuicji oraz dostrzegając swoją własną wartość i moc, zauważysz też piękno na zewnątrz. Będziesz uważna, uważny na to, co się dzieje dookoła i właściwie zadbasz o siebie i o innych. Jeleń obdarza cię umiejętnością dostrzegania tego, co ukryte oraz łagodnego, acz stanowczego mówienia dość temu, co ci nie służy. Jeleń przestrzega cię przed rozproszeniem swojej energii na to, co już niepotrzebne i nawołuje do śmiałego dokonywania wyborów, ponieważ nic nam tak nie odbiera sił, jak trwanie w zawieszeniu. Więc 12 kwiecień. W tym zawieszeniu nie trwajmy długo. To są energie na dziś, które zwracają uwagę na te aspekty, na które warto dziś zwrócić uwagę. Odszukajmy w sobie, bo jest dzień mega sprzyjający przed jutrzejszą pełnią. W wadze zresztą. Jest mega sprzyjający na uzdrawianiu naszych ran.
Ran dotyczących ran baranich, czyli dotykających bezpośrednio nas, naszego wyrażania się w świecie zewnętrznym, naszej osobowości. Kochani, dziękuję Wam serdecznie za dzisiaj. Zapraszam Was na jutro, na niedzielę. Jutro też będzie kolejne czytanie na następny tydzień. I życzę pięknego weekendu. Do usłyszenia.